Europejskiej ropy Brent kosztowała niecałe 55 dolarów. To spadek rzędu 3% w ciągu dnia. Tak tanio nie było od maja 2009 roku. Zdaniem ekspertów na rynku jest duża podaż ropy. Dziennik Financial Times podkreśla, że eksport z Rosji i Iraku osiągnął rekordowe poziomy. Amerykanie wydobywają też ostatnio sporo ropy z łupków. Na świecie zapotrzebowanie jest umiarkowane, a dodatkowo ceny obniża silny dolar. Korzystają na tym konsumenci, na przykład kierowcy w Europie, ale dla eksporterów, w tym dla Rosji, to poważny cios finansowy. Rafał Motriuk, Polskie Radio.
To były aktualności pierwszego programu Polskiego Radia.
Euranet Plus. Aktualności europejskie w radiowej jedynce.
Wśród dzisiejszych tematów m.in. czy Grecja wyjdzie ze strefy euro, co z Wielką Brytanią w Unii Europejskiej? Poważne pytania na początek nowego roku. Euro najsłabsze od 9 lat. Ekspert wyjaśni, jaka jest przyczyna tego przyczyna. Unijny pakiet klimatyczno-energetyczny może spowodować wzrost cen energii. Przyznaje to Rada Krajowa Federacji Konsumentów. Kilka dni po rozpoczęciu nowego roku padają pytania o problemy, z jakimi w 2015 roku będzie się musiała zmierzyć Unia Europejska. W tym kontekście padają słowa Grexit i Brexit. Pierwsze od angielskiego exit oznacza wyjście Grecji ze strefy euro, drugie wyjście Wielkiej Brytanii z Unii. Pytania o przyszłość tych krajów sprowokują wybory parlamentarne. O szczegółach Beata Płomecka.
Brytyjczycy pójdą do urn w maju. Jeśli wygrają konserwatyści, to jak zapowiadał premier David Cameron, za 2 lata odbędzie się referendum w sprawie wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii. Wczoraj szef rządu w rozmowie z BBC zapowiedział, że referendum powinno się odbyć przed końcem 2017 roku. Jeśli uda się je zorganizować wcześniej, to bardzo owocowe. Im szybciej, tym lepiej. Bez nowych eurosceptyków premier obiecuje luźniejsze związki rządowe z Brukselą i połączenie z częścią unijnych przepisów, a także ograniczenie świadczeń dla imigrantów. Nie jest wykluczone, że właśnie pracownicy zarobkowi zapłacą cenę za pozostanie Wielkiej Brytanii w Unii. Jeśli chodzi o groźbę wyjścia Grecji ze strefy euro, to powróciła ona wraz z kryzysem politycznym w tym kraju. Grecy pójdą głosować w przyspieszonych wyborach pod koniec miesiąca, a ich faworytem jest skrajnie lewicowa Syriza, która chce skończyć z polityką oszczędności i ze spłatą greckich długów. Beata Płomecka, Polskie Radio, Bruksela.
Według niemieckiego tygodnika Der Spiegel Berlin nie boi się już wyjścia Grecji ze strefy euro, bo euro jest silniejszy i nie ma groźby zarażenia innych krajów wirusem niewypłacalności. W podobnym tonie wypowiadają się komentatorzy z Süddeutsche Zeitung. Nie ma powodu do paniki w związku z sytuacją w Grecji, przekonuje niemiecki dziennik.
Jak czytamy, wcale nie jest pewne, że przyspieszone wybory w Grecji wygrają.